Wiesz co, nie. Ja nawet chciałam to sprawdzić, czy ja mam depresję. Okazuje się, że nie mam depresji. Ja strasznie chciałam zwalić na jakąś y, medyczną sprawę. Jak to łatwiej wtedy żyjesz.
W ciepły, letni wieczór, kiedy Warszawa tonęła w złocistym blasku zachodzącego słońca, wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Agnieszka Chylińska, kobieta od zawsze kojarzona z buntem, szczerością i bezkompromisowością, nagle, w absolutnej ciszy i bez zapowiedzi postanowiła zrobić krok, który zaskoczył nie tylko jej fanów, ale i najbliższych przyjaciół. Tego dnia ogłosiła coś, co brzmiało jak bajka, choć nosiło w sobie pełnię prawdy. Jej serce nareszcie znalazło spokojną przystań, a Rafał Mazur okazał się tym jedynym. Ceremonia, która do samego końca trzymana była w największej tajemnicy, miała miejsce w kameralnym dworku pod Warszawą, otoczonym starymi lipami i różanym ogrodem. Agnieszka, zazwyczaj niechętna wystawnym uroczystościom, postanowiła, że tym razem wszystko będzie inne, prawdziwe, intymne, z dala od kamer i świateł reflektorów. W zaproszeniach, które rozesłano do garstki wybranych osób, nie było ani jednego słowa o ślubie. Goście myśleli, że jadą na niewielkie spotkanie urodzinowe albo prywatny koncert, a tymczasem trafili w sam środek najbardziej niezwykłego dnia w życiu artystki. Kiedy wszyscy zasiedli przy stołach, nagle rozległy się pierwsze akordy fortepianu. W sali pojawiła się Agnieszka, nie w krzykliwej kreacji, lecz w prostej, białej sukni, która podkreślała jej autentyczność i naturalność. Obok niej stanął Rafał Mazur, mężczyzna, który na co dzień stroni od blasku fleszy, a którego obecność była jak ciepły oddech w chłodny poranek. Spokojna, pewna, dająca poczucie bezpieczeństwa. Goście oniemieli. Wszyscy, od przyjaciół z dawnych lat, przez członków rodziny, aż po kilku najwierniejszych fanów zaproszonych w ramach niespodzianki, zaczęli bić brawo, kiedy Agnieszka z lekkim uśmiechem powiedziała: Kochani, wiem, że czekaliście na wiele moich decyzji w życiu, ale dzisiaj ta jedna jest najważniejsza. To mój ślub, nasz ślub. I wreszcie mogę powiedzieć głośno. Rafał jest miłością mojego życia. Słowa te spadły na zebranych jak ciepły deszcz po długiej suszy. Niektórzy nie dowierzali, inni śmiali się i płakali równocześnie, a jeszcze inni ściskali ręce pod stołem, by upewnić się, że to nie sen. Ceremonia była prosta, ale przepełniona emocjami. Kiedy kapłan wypowiedział słowa przysięgi, Agnieszka patrzyła Rafałowi prosto w oczy, tak jakby cała jej burzliwa przeszłość nagle zniknęła, a przed nią była tylko przyszłość pełna światła i nadziei. Nie było patosu, nie było sztuczności, jedynie prawda, którą niosły ich spojrzenia. Po części oficjalnej rozpoczęło się przyjęcie, które bardziej przypominało rodzinny koncert niż tradycyjną weselną ucztę. Zamiast orkiestry Agnieszka sama chwyciła za mikrofon i ku wzruszeniu wszystkich zaśpiewała baladę. Nie swoją dawną, rockową, pełną buntu, lecz nową, napisaną specjalnie dla Rafała.
Każdy wers był jak wyznanie, każda nuta jak pocałunek. Publiczność milczała, wsłuchując się w tę najbardziej osobistą piosenkę, którą kiedykolwiek stworzyła. Rafał stał obok niej i nie krył łez. Dla niego, który przez lata był w cieniu, ta chwila była nie tylko dowodem miłości, lecz także znakiem, że ich światy, jego cichy, uważny i pełen cierpliwości oraz jej pełen energii i kontrastów, wreszcie spotkały się w jednym punkcie. Goście bawili się do białego rana. Nie było typowych weselnych zabaw, nie było przesadnych toastów, zamiast tego każdy mógł podzielić się wspomnieniem, historią czy anegdotą z życia Agnieszki i Rafała. Te opowieści splatały się w niezwykły kolaż, pokazując, jak wiele dróg prowadziło ich do tego jednego dnia. Najbardziej wzruszający moment nadszedł jednak późną nocą, kiedy Agnieszka podziękowała swoim fanom, tym, którzy przez lata wspierali ją mimo wzlotów i upadków. Powiedziała, że to właśnie dzięki nim miała siłę, by walczyć o siebie, a dziś, by otworzyć serce na miłość. Nigdy nie sądziłam, że jeszcze się odważę, wyznała, trzymając Rafała za rękę. Ale życie zawsze ma dla nas niespodzianki i dzisiaj największą niespodzianką jestem ja, szczęśliwa, zakochana kobieta. Tego wieczoru historia Agnieszki Chylińskiej dopisała nowy rozdział. Nie ten o walce, krzyku czy buncie, ale o ciszy, czułości i spełnionej miłości. A wszyscy, którzy byli świadkami tej chwili, mieli wrażenie, że uczestniczą w czymś więcej niż zwykłym weselu. To było święto życia, pełne muzyki, emocji i prawdy, którą tylko Agnieszka potrafiła wyrazić w tak autentyczny sposób. I choć świat dowiedział się o tym dopiero następnego dnia, kiedy pierwsze zdjęcia i nagrania zaczęły krążyć w internecie, jedno było pewne: ten ślub na zawsze zostanie legendą, a miłość Agnieszki i Rafała stanie się dowodem, że nawet najbardziej niespokojne serce może odnaleźć swój dom. Rodzina Agnieszki Chylińskiej od zawsze była tematem pełnym niedopowiedzeń, ciekawości i domysłów. Ona sama, znana z ostrego języka i wybuchowego temperamentu, przez lata chroniła swoich najbliższych przed światem zewnętrznym, pokazując tylko fragmenty ich życia. Jednak dzień niespodziewanego ślubu z Rafałem Mazurem otworzył zupełnie nowy rozdział. Nie tylko w jej karierze, ale przede wszystkim w rodzinnej historii, która zaczęła tętnić barwami, zapachami i dźwiękami codzienności. Od samego początku widać było, że to nie jest zwyczajna rodzina. Agnieszka, kobieta rockowa, niepokorna, z charakterem ostrym jak brzytwa, i Rafał, człowiek spokojny, zdystansowany, pełen cierpliwości, stworzyli duet przypominający dwa zupełnie różne instrumenty, które dopiero razem wydają prawdziwie piękne brzmienie.
Ich historia to nie tylko miłość, ale też zderzenie dwóch światów. Hałaśliwego i cichego, buntowniczego i stonowanego. Dom, który wspólnie stworzyli, stał się miejscem pełnym kontrastów. W jednym pokoju rozbrzmiewały mocne riffy gitarowe, które Agnieszka grała w chwilach weny, a w drugim panowała cisza przerywana tylko stukotem klawiszy fortepianu, na którym Rafał ćwiczył jazzowe improwizacje. Ich dzieci, których imiona pozostawały przez lata tajemnicą dla opinii publicznej, dorastały w atmosferze, gdzie z jednej strony obecna była ogromna wolność artystyczna, a z drugiej niepisana zasada szacunku i spokoju. Rodzinne śniadania były małymi spektaklami. Agnieszka, zamiast tradycyjnych naleśników, potrafiła zaserwować pizzę o siódmej rano, tłumacząc, że życie nie zna ram czasowych. Rafał natomiast, dbający o równowagę, przygotowywał owsiankę i świeżo wyciskane soki. Dzieci wciągały się w ten rytuał, śmiejąc się, że mają najdziwniejszych, ale i najfajniejszych rodziców na świecie. Kiedy cała rodzina wyjeżdżała nad morze, można było ich zobaczyć nie w luksusowych hotelach, ale w małych, nadbałtyckich pensjonatach, gdzie wieczorami przy ognisku śpiewali piosenki, czasem stare szlagiery, czasem nowe utwory Agnieszki, które jeszcze nie ujrzały światła dziennego. Rafał akompaniował na gitarze akustycznej, a dzieci tworzyły własne improwizowane teksty, które bawiły wszystkich do łez. Nie brakowało jednak trudnych momentów. Agnieszka, przyzwyczajona do życia w świetle reflektorów, nieraz musiała walczyć z potrzebą ucieczki od codzienności. Wtedy Rafał przejmował stery, organizował czas dzieciom, uspokajał dom, a jednocześnie dawał żonie przestrzeń, by mogła odpocząć od całego świata. To właśnie ta równowaga stała się fundamentem ich rodziny. Świadomość, że każdy ma prawo do własnej wolności, ale też obowiązek wracania do wspólnego stołu. Ich rodzina była pełna sekretów, o których niewielu wiedziało. Na przykład w piwnicy ich domu znajdowało się studio nagraniowe, w którym powstawały nie tylko piosenki Agnieszki, ale i pierwsze próby muzyczne dzieci. Najstarsze z nich marzyło o karierze filmowej, drugie o podróżach dookoła świata, a najmłodsze o własnym zespole rockowym. Agnieszka wspierała te marzenia, mówiąc, że najważniejsze to nigdy nie dać się zamknąć w cudzych oczekiwaniach. Rodzinne święta były wydarzeniami, które przyciągały uwagę sąsiadów. Zamiast cichej wigilii u Chylińskiej i Mazura rozbrzmiewały gitary, perkusje i chóralne śpiewy. Zamiast klasycznych kolęd śpiewali własne aranżacje, czasem rockowe, czasem jazzowe, ale zawsze szczere i pełne energii. Nawet choinka była nietypowa, raz ozdobiona płytami winylowymi, innym razem kolorowymi lampkami w kształcie mikrofonów.
Rodzina ta miała też swój własny kodeks, zapisany nie na papierze, ale w sercach. Brzmiał on mniej więcej tak. Mów prawdę, nawet jeśli boli. Kochaj, nawet jeśli to trudne. Śmiej się, nawet jeśli łzy cisną się do oczu. I pamiętaj, zawsze wracaj do domu, bo dom to my. Ta filozofia sprawiała, że każdy, kto choć raz miał okazję spędzić z nimi trochę czasu, wychodził odmieniony, z poczuciem, że rodzina nie musi być idealna, by była szczęśliwa. Ich historia wciąż się pisze. Po ślubie Agnieszki i Rafała wiele osób mówiło, że to początek nowej ery w jej życiu, tej, w której bunt ustępuje miejsca miłości, a chaos harmonii. Ale znając Chylińską, można być pewnym, że ta rodzina jeszcze nieraz zaskoczy świat. Swoimi pomysłami, swoją muzyką, a przede wszystkim swoją autentycznością. Agnieszka Chylińska, odkąd świat dowiedział się o jej niespodziewanym ślubie z Rafałem Mazurem, zaczęła być postrzegana nie tylko jako artystka i buntowniczka, ale także jako kobieta, która zdołała zbudować imponujące imperium majątkowe. Jej historia finansowa i materialna jest fascynującą podróżą przez świat koncertów, nagrań, praw autorskich, nieruchomości, inwestycji i małych prywatnych sekretów, które składają się na wielką całość. Każdy element jej majątku kryje za sobą anegdotę, emocje, a czasem nawet dramatyczną decyzję, dzięki której dzisiaj można mówić o niej jako o jednej z najbardziej niezależnych artystek w Polsce. Na początku jej kapitałem była tylko muzyka. Każda piosenka, każdy album, każda trasa koncertowa przynosiły kolejne wpływy, które przez lata sumowały się w solidną podstawę finansową. Prawa autorskie do tekstów, które pisała sama, zaczęły przynosić stałe dochody, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Gdy jej utwory trafiały do reklam, filmów czy seriali, zyski rosły, a Agnieszka zyskiwała świadomość, że to właśnie sztuka jest fundamentem jej majątku. Pierwszym dużym zakupem była willa pod Warszawą, otoczona starymi drzewami i ogrodem, który stał się miejscem jej ucieczki od zgiełku show biznesu. Dom nie był tylko przestrzenią do życia. W piwnicy powstało prywatne studio nagraniowe, w którym Agnieszka mogła pracować bez presji czasu. Studio to samo w sobie miało ogromną wartość, wyposażone w najnowsze technologie, analogowe miksery i kolekcje mikrofonów, które były świadkami powstawania jej największych hitów. Kolejnym elementem jej majątku była kolekcja gitar. Każda z nich miała swoją historię. Jedna towarzyszyła jej na pierwszym dużym koncercie, inna została kupiona w Londynie podczas krótkiej przerwy w trasie. Jeszcze inna była prezentem od Rafała. Wartość kolekcji liczono w setkach tysięcy złotych, ale dla Agnieszki miała ona znaczenie przede wszystkim sentymentalne.
Nie mniej imponująca była jej biblioteka muzyczna, setki płyt winylowych, kaset i rzadkich nagrań, które przez lata gromadziła. Były tam unikalne wydania, limitowane kolekcje i pamiątki od przyjaciół muzyków. Ten zbiór sam w sobie mógłby stać się przedmiotem aukcji, ale Agnieszka traktowała go jak skarb rodzinny, do którego dostęp mieli tylko nieliczni. Z czasem, dzięki mądrym inwestycjom, majątek Agnieszki zaczął się powiększać. Zainwestowała w nieruchomości, mieszkania w Warszawie, apartament nad morzem, niewielki domek w górach. Każde miejsce miało inne przeznaczenie. Jedno służyło jako azyl dla rodziny, drugie jako miejsce pracy twórczej, trzecie jako lokata kapitału. Rafał, spokojny i praktyczny, wspierał ją w podejmowaniu decyzji, analizował dokumenty i sprawiał, że każde przedsięwzięcie było przemyślane. Ogromną częścią jej majątku były także kontrakty telewizyjne. Jej udział w programach rozrywkowych przyniósł nie tylko popularność, ale też solidne wynagrodzenie. Z tych środków finansowała edukację dzieci, podróże i kolejne pasje. Pieniądze z telewizji były dla niej nie tylko nagrodą za pracę, ale i środkiem, dzięki któremu mogła czuć się niezależna. Nie można zapomnieć o luksusowych samochodach, które stały w jej garażu. Agnieszka uwielbiała szybkość i wolność, dlatego wybierała auta sportowe, które dawały jej poczucie kontroli i adrenaliny. Jedno z nich, czerwone, lśniące jak ogień, stało się niemal symbolem jej stylu życia. Rafał, bardziej praktyczny, preferował wygodne suwy, które idealnie sprawdzały się podczas rodzinnych podróży. Kolejnym elementem jej bogactwa była sztuka. Chylińska od lat inwestowała w obrazy młodych polskich artystów, wierząc, że to nie tylko lokata, ale i sposób wspierania talentów. Jej kolekcja zdobiła ściany domu, tworząc atmosferę galerii sztuki, w której każdy kąt opowiadał inną historię. Agnieszka miała również udziały w kilku firmach. Od muzycznych startupów przez wydawnictwa, aż po gastronomię. Razem z Rafałem otworzyli kameralną kawiarnię, która szybko stała się miejscem spotkań artystów i fanów. Dochody z tego miejsca nie były największe, ale satysfakcja płynąca z tworzenia przestrzeni dla innych była bezcenna. Nie brakowało również inwestycji bardziej egzotycznych. Zafascynowana podróżami, Agnieszka kupowała udziały w projektach ekologicznych w Ameryce Południowej, wspierała plantacje kawy i projekty związane z ochroną lasów tropikalnych. To nie tylko budowało jej portfel inwestycyjny, ale także dawało poczucie, że robi coś dobrego dla świata. Jednak najcenniejszą częścią jej majątku były rzeczy niematerialne. To wspomnienia z tras koncertowych, nagrania z domowych prób, listy od fanów i nagrody muzyczne, które przez lata zdobywała. Te wszystkie elementy tworzyły obraz kobiety, która dzięki pracy, talentowi i determinacji zbudowała imperium, a jednocześnie pozostała wierna sobie.
Jej majątek to nie tylko liczby na koncie czy luksusowe przedmioty. To historia życia, w której każdy detal ma swoje znaczenie. Od pierwszej gitary kupionej za pożyczone pieniądze, po wielkie kontrakty podpisywane w eleganckich biurach. Od małych mieszkań wynajmowanych na początku kariery po przestronne posiadłości, od skromnych prezentów od fanów, po dzieła sztuki warte fortunę. Całość sprawia, że obraz majątku Agnieszki Chylińskiej jest niczym mozaika. Pełna kolorów, kontrastów i emocji. Każdy element, każda inwestycja, każda decyzja składają się na historię kobiety, która potrafiła połączyć artystyczną duszę z praktycznym podejściem do życia. I właśnie ta mieszanka sprawia, że jej majątek nie jest tylko zbiorem dóbr, ale opowieścią, którą chce się poznawać do samego końca. Agnieszka Chylińska od samego początku swojej kariery była postrzegana jako artystka, która nie boi się iść pod prąd. Jednak to nie tylko jej charakter, wizerunek i szczerość sprawiły, że stała się ikoną polskiej sceny. Najważniejszym fundamentem jej popularności okazały się konkretne dzieła muzyczne, które na zawsze zapisały się w historii. Każda płyta, każdy tekst, każdy koncert były kolejnym kamieniem milowym, który ułożył drogę do wielkiej kariery. A jeśli spróbować rozłożyć to na tysiące drobnych elementów, widać jasno, że jej twórczość to nie zbiór przypadków, ale misternie upleciona sieć emocji, doświadczeń i artystycznych wyborów. Na początku był O N A, zespół, z którym Agnieszka zdobyła ogólnopolską rozpoznawalność. To właśnie albumy takie jak Modliszka czy Bzzz sprawiły, że młoda wokalistka o charakterystycznym, chropowatym głosie została nazwana najostrzejszym głosem polskiego rocka lat dziewięćdziesiątych. Każdy utwór z tego okresu to osobna historia. Kiedy powiem sobie dość, stał się hymnem młodego pokolenia, manifestem niezależności, który wciąż rozbrzmiewa na koncertach. Agnieszka pisała teksty, które były brutalnie szczere, pełne gniewu i pytań o sens życia. To był jej pierwszy wielki znak rozpoznawczy. Kobieta, która nie śpiewa dla komercji, ale krzyczy w imieniu tych, którzy sami nie mieli odwagi. Właśnie dzięki tym utworom wyrosła legenda. A Agnieszka, choć jeszcze młoda, już wtedy zyskała miano artystki bezkompromisowej. Każda piosenka była odbiciem jej ówczesnego życia, niepewności, buntu, szarpania się ze światem. Ten autentyzm stał się siłą, której nie dało się zignorować. Potem przyszedł czas na solową karierę. I tutaj nastąpił moment, który całkowicie odmienił jej wizerunek. Album Modern Rocking, wydany w dwa tysiące dziewiątym roku, okazał się przełomowy. Nie tylko dlatego, że pokazał Agnieszkę w zupełnie nowej odsłonie, ale także dlatego, że przyniósł jej gigantyczny sukces komercyjny. Utwór Nie mogę cię zapomnieć stał się hitem wszechczasów. Grany w radiu setki razy dziennie, śpiewany przez fanów w każdym wieku, od licealistów po ludzi, którzy pamiętali jej ostrą rockową przeszłość.
Ta piosenka miała w sobie coś magicznego, prosty, ale chwytliwy refren, elektroniczne brzmienia, które na tamte czasy były nowością w jej twórczości i tekst, który w prosty sposób opowiadał o tęsknocie i miłości. To był inny rodzaj szczerości, mniej gniewny, bardziej intymny, ale równie prawdziwy. Właśnie dzięki tej zmianie Agnieszka zdobyła zupełnie nową publiczność. Każdy element tej płyty był dopracowany w najmniejszym szczególe. Od wizualnej strony, kolorowe okładki, nowoczesny wizerunek, po muzyczne aranżacje, które udowodniły, że Chylińska potrafi nie tylko krzyczeć, ale też śpiewać delikatnie i melodyjnie. Krytycy początkowo byli podzieleni. Jedni mówili, że to zdrada rockowych korzeni, inni twierdzili, że to naturalny rozwój. Ale publiczność nie miała wątpliwości. Modern Rocking stało się jednym z największych sukcesów dekady. To właśnie ta płyta stworzyła Agnieszkę Chylińską w oczach masowej publiczności. Wcześniej była gwiazdą rocka, teraz stała się artystką uniwersalną, której utwory można było usłyszeć zarówno w rockowych klubach, jak i w radiowych zestawieniach pop. Ten dualizm, połączenie siły i wrażliwości, sprawił, że jej twórczość zaczęła przyciągać ludzi z różnych światów. Jednak jej dzieło nie ograniczało się tylko do muzyki. Wielką rolę odegrały także teksty, szczere, czasem brutalne, czasem pełne czułości. Pisała o miłości, o samotności, o zmaganiu się z codziennością. Każdy album był jak rozdział w jej osobistym pamiętniku. W Wina pojawiły się pytania o winę i odpowiedzialność, Forever Child, tęsknota za dzieciństwem i pragnienie zatrzymania czasu. Te utwory tworzyły spójną opowieść, historię kobiety, która dojrzewała razem ze swoją publicznością. Na początku była buntowniczą dziewczyną, potem dojrzałą artystką, a w końcu kobietą, która odważyła się opowiadać o własnych słabościach. I właśnie ta ewolucja stała się jej największym dziełem. Nie pojedyncza piosenka, nie jeden album, ale cała droga, która pokazała, że artysta może zmieniać się bez końca, a jednocześnie pozostawać sobą. Największe znaczenie miały koncerty. To tam jej utwory nabierały pełnej mocy. Publiczność czuła, że każde słowo, które śpiewa, jest prawdziwe. Gdy na scenie wybrzmiewało „Nie mogę cię zapomnieć”, widownia zamieniała się w chór tysięcy głosów. Gdy wracała do starszych hitów On A, jak drzwi czy Kiedy powiem sobie dość, energia była tak ogromna, że niosła się daleko poza mury sali koncertowej. I właśnie te chwile tworzyły legendę, to co można nazwać dziełem życia. Bo ostatecznie to nie tylko płyty czy nagrody tworzą nazwisko artysty, to emocje, które wywołuje. A Agnieszka potrafiła wzruszyć, wstrząsnąć, zmusić do refleksji i sprawić, że ludzie czuli się mniej samotni. Dlatego, kiedy mówi się o dziele, które stworzyło jej nazwisko, trudno wskazać jeden utwór. Dla jednych będzie to Kiedy powiem sobie dość, dla innych Nie mogę cię zapomnieć.
Ale prawda jest taka, że prawdziwe dzieło Agnieszki Chylińskiej to cała jej droga artystyczna, od pierwszych, gniewnych krzyków po najdelikatniejsze ballady. Każdy fragment tej drogi to osobny detal, a wszystkie razem składają się na opowieść o artystce, która zawsze była sobą, niezależnie od formy, gatunku czy epoki.